Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wy pewnie tego nawet nie wiecie, ponieważ filmy na moim kanale pojawiały się regularnie, ale tak wygląda człowiek, który jedną nogą jest jeszcze w chorobie. Także jeżeli gadałabym trochę od rzeczy, bądź była nieco zachrypnięta w trakcie dzisiejszego filmiku, to proszę wybaczcie mi to. W każdym razie stwierdziłam, że nie będę już przymulać i dzisiaj usiądę przed kamerą i nakręcę dla Was test nowości z drogerii. Między innymi pędzle, które pokazałam Wam ostatnio na Instagramie i które wzbudziły ogromną ciekawość, ponieważ są to pędzle dostępne w Rossmannie. I mam tutaj taki zestaw pędzli marki KillyS. Są to pędzle syntetyczne w takich przepięknych, pastelowych kolorach, pasują mi do dzisiejszego tła. Mam też gąbeczkę z tej marki i jestem niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzą. Dzisiaj się to okaże. Także będę bazować dzisiaj na tych pędzlach, a jeśli chodzi o kosmetyki, które będę dzisiaj testować, to będzie to i Essence, i Catrice, i Sensique. Także będzie się działo, koniecznie ze mną zostańcie, zapraszam na film. Zbliżyłam Was nieco do siebie, także możemy już spokojnie rozpocząć tę makijażową imprezkę. I pierwszym kosmetykiem, którego dzisiaj użyję, będzie baza pod makijaż z Catrice. Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek używała bazy właśnie tej marki. I tutaj mam Tensational i jest to baza, która ma spełniać aż 10 różnych funkcji. Między innymi ma nawilżać, ma wygładzać zmarszczki, ma wypełniać pory, ma ochraniać naszą twarz przed zanieczyszczeniem powietrza, ma również filtr przeciwsłoneczny SPF 15, a na ile się sprawdzi, to się zaraz okaże. Jeśli chodzi o jej konsystencję, to jest taka dosyć kremowa, nie wydaje się jakoś taka mocno silikonowa, gęsta, jak to zwykle bywa na przykład z bazami wypełniającymi pory. I tak jak widzicie, moja cera dopiero dochodzi do siebie, bo w zeszłym tygodniu praktycznie w ogóle się nie malowałam, byłam chora. No i mimo wszystko mnie wysypało i teraz się to goi, także będzie co przykrywać. A jeśli chodzi o tę bazę, to mam wrażenie, że ona fajnie wygładza, też lekko redukuje może widoczność żyłek, bo ma delikatny kolor. No i jest taką dosyć przyjemną bazą w konsystencji, lekko lepką, także mam nadzieję, że dobrze przytrzyma mi tutaj podkład. Czas, moi drodzy, na podkład. I użyję dzisiaj podkładu, którego nie planowałam używać, ale dostałam ostatnio paczkę PR z kilkoma kolorami i ja wiem, że jest to podkład już stary, dobrze większości z Was znany. Ja go nie pamiętam, żebym kiedykolwiek testowała. Może testowałam i nie zrobił na mnie wrażenia, albo po prostu nie miałam z nim nigdy styczności, bo z tej marki używałam kiedyś innego podkładu. I już żeby nie przedłużać, to użyję dzisiaj podkładu Max Factor Facefinity. Tutaj mam kolor 40 Light Ivory. Tak jak wspomniałam, nie przypominam sobie, żebym go kiedykolwiek używała. Ja z czasów licealnych pamiętam podkład Lasting Performance, który używałam nałogowo i zużyłam kilka opakowań. A jeśli chodzi o ten, to chyba coś mnie ominęło i nawet nie wiem, co to jest za podkład, jakie ma właściwości, chyba kryjące. W każdym razie producent obiecuje długotrwałość i dobre krycie, także jest to taki podkład pewnie jesienny, który sprawdzi się przez właściwości właśnie w tej porze jesienno-zimowej. W każdym razie za chwilę się to okaże. Jeśli chodzi o kolor, to wydaje mi się jest ok, ta 40 dla mnie, taka neutralna.
Na pewno nie żółta, ale też nie widzę w niej jakichś wyraźnych tonów różowych. Trochę ma taki zapach farby, natomiast no jestem ciekawa, jak na mojej twarzy się sprawdzi dzisiaj. Jeśli chodzi o krycie, to ja bym powiedziała, że to jest takie naciągane średnie krycie przy jednej warstwie. Ale też nie mogę powiedzieć, że przy tej jednej warstwie wygląda ciężko. Wygląda tak całkiem przyzwoicie, lekko i daje raczej satynowo-matowe wykończenie. To nie jest podkład nawilżający, a przynajmniej dający takie, wiecie, nawilżone, rozświetlone wykończenie. I tak jak widzicie, podkład rozprowadzam wspomnianą już gąbeczką i jeśli chodzi o to, jak aplikuje mi się nią produkt, no to muszę powiedzieć, że jest całkiem miękka. To nie jest taka najbardziej porowata gąbeczka, jaką kiedykolwiek używałam. Powiedziałabym, że ona nie jest ani miękka, ani też jakoś wybitnie twarda, więc jest szansa, że sprawdzi się też do takich bardziej rzadkich podkładów, bo po prostu nie będzie ich wpijać. No i rozprowadza mi ten podkład tutaj naprawdę bardzo przyzwoicie. Podoba mi się, jestem ciekawa, jak będzie się prać. Jeśli chodzi o podkład, to tak jak widzicie nie oksyduje, więc to na plus. I przy tej drugiej warstwie udało mi się osiągnąć nieco lepsze krycie, natomiast potrzebuję jeszcze miejscowo odrobiny korektora, no i oczywiście pod oczami. No i w tej przesyłce PR-owej znajdował się też korektor tej samej marki, tej samej serii i jest to Max Factor Facefinity, niespodzianka. I tutaj akurat wzięłam sobie kolor, słuchajcie, 010, więc chyba najjaśniejszy. I to ma być również długotrwały korektor z niezłym kryciem, także zaraz się to okaże. Jestem ciekawa jak z kolorem, czy nie będzie zbyt żółty. I tak jak widzicie, korektor jest dosyć jasny, żółty. Mam wrażenie, że z czasem jeszcze bardziej żółknie, może nieco oksyduje. No ale zobaczymy jak z kryciem. Konsystencję ma dosyć lekką, jak na produkt kryjący, także zobaczymy, czy sobie w ogóle poradzi z zasinieniem. Moje zasinienie nadal przebija przy jednej warstwie, więc to na pewno nie jest korektor tak wybitnie mocno kryjący, więc będę pewnie musiała zbudować to krycie drugą warstwą, przynajmniej punktowo w Dolinie Łez. I dokładam korektor na niedoskonałości, tutaj wokół nosa, odrobinkę jeszcze w Dolinie Łez, bo mi to nie wystarcza. No i tutaj jeszcze na boki twarzy, gdzie pojawiają mi się niedoskonałości. Ok, i tak prezentuje się korektor przy jednej punktowej warstwie na niedoskonałościach i dwóch warstwach pod oczami. No i widzę, że tutaj ten gagatek mi prześwituje, więc ja muszę z tym koniecznie coś zrobić, bo wiem, że później na tle całego makijażu będzie mnie to po prostu rozpraszać, jeżeli go nie przykryję. Także dołożę jeszcze odrobinkę tego korektora i spróbuję go wklepać palcem, żeby nie pochłaniać tego krycia.
Tylko żeby go tutaj skoncentrować, mam nadzieję, że wtedy będzie lepiej. No raczej nie sięgnęłabym po ten korektor w momencie, gdy mam jakieś niedoskonałości bądź większe zasinienia, bo wiem, że raczej by sobie z nim nie poradził. Ok, moi drodzy, udało mi się doklepać tę krostę, ale wcale nie tym korektorem z Max Factora, bo nie dało się jej niestety tamtym korektorem przykryć, więc pod ręką miałam akurat korektor Revolution Pro, ten mocniej kryjący i to właśnie jego użyłam. Także teraz prezentuje się to zdecydowanie lepiej i teraz mogę już spokojnie przypudrować twarz. Niestety tym razem nie mam nic nowego, więc użyję sprawdzonego pudru z drogerii, czyli tego z Wibo. Ja przypudruję sobie teraz szybko przestrzeń pod okiem i użyję pędzelka numerek 03. I to jest pędzelek generalnie do highlightera, czyli rozświetlacza, natomiast ja wykorzystam go również do takiego miejscowego pudrowania. Bardzo fajny, mięciutki pędzelek, super tutaj rozprowadza puder. Pięknie utrwalił przestrzeń pod okiem. Teraz jeszcze użyję go, aby przypudrować szczególnie tutaj przestrzeń bruzdy nosowo-wargowej, policzków, niedoskonałości i nosa. Boki twarzy pozostawię trochę lżej przypudrowane, użyję do tego po prostu większego pędzla. Jeśli chodzi o resztę twarzy, to użyję pędzelka 01 Powder i właśnie w tym celu wykorzystam ten pędzel do pudrowania, szczególnie tych boków twarzy, które chcę, żeby pozostały takie, wiecie, jeszcze lekko wilgotne, żeby pozostałe produkty suche, które na nie nałożę, fajnie się przyklejały. Twarz przypudrowana i zrobiłam się trochę chyba żółta przez ten korektor pod oczami i też przez ten puder z Wibo, bo on jednak ma zabarwienie żółte. Jest taki beżowy, ale z przewagą żółtego tutaj w kolorze. A ja teraz nie mam na sobie samoopalacza. Nadeszła, słuchajcie, ta wiekopomna chwila, kiedy nie mam na sobie nawet grama samoopalacza. Oczywiście nie wykluczam, że się to nie zmieni na przestrzeni kilku najbliższych dni. Natomiast teraz jestem blada jak ściana i tego typu żółte tony są teraz zdecydowanie mocniej widoczne niż w momencie, kiedy jestem opalona. I jeśli chodzi o makijaż brwi, to na samym początku wypełnię je cieniem do brwi, który mam sprawdzony i mam tutaj na myśli cienie do brwi z Anastazji w kolorze Soft Brown, a później przetestujemy nowość, czyli pisak do brwi z Catrice. Pamiętacie ten pojedynczy pisak z Catrice? No właśnie, niestety został wycofany, a na jego miejsce wchodzi taki potrójny. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ja mam go w kolorze, słuchajcie, 020 Soft Brown, czyli zgrywa mi się z tą paletką cieni. Mam nadzieję, że ten produkt będzie tak samo dobry jak poprzedni pisak, to się za chwilkę okaże. Najpierw, tak jak powiedziałam, szybko wypełnię brwi cieniem i użyję do tego pędzelka KillyS o numerku 06 w takim przepięknym pastelowym kolorze. Ok, moi drodzy, z racji tego, że ja dzisiaj używam cieni, które nie pochodzą z drogerii, poza tym dobrze je znacie, bo swojego czasu bardzo często o nich mówiłam, to może wypowiem się na temat samego pędzelka, ponieważ jest to skośno ścięty pędzelek, natomiast on nie jest taki mały i drobny jak większość skośno ściętych pędzelków. I jeśli chodzi o brwi, to muszę Wam powiedzieć, że w tym przypadku naprawdę się to sprawdza, dlatego że od razu możemy rozcierać sobie ten cień, nie potrzebujemy żadnego czesadełka, żeby je rozczesać i pozacierać te brzydkie, ostre granice, które mogą powstawać w trakcie wypełniania brwi.
Jeśli chodzi o takie bardziej precyzyjne robótki, no to może być nieco ciężej. Precyzyjne robótki to oczywiście mam na myśli na przykład dorysowywanie pojedynczych włosków. Natomiast do takiego miękkiego wypełniania brwi naprawdę sprawdza się to rewelacyjnie. Ok, moi drodzy, cieniowanie brwi skończone i mam wrażenie, że te cienie z Anastazji w odcieniu Soft Brown są w tym momencie dla mnie nieco za rude, bo mam na świeżo zrobione włosy, ale pomińmy ten fakt. Przejdźmy teraz do pisaka Catrice. Mam nadzieję, że on będzie nieco chłodniejszy. Tak mi się wydaje, że będzie bardziej oliwkowy. Uff, teraz postaram się dorysować kilka włosków. Nie gwarantuję, że mi to wyjdzie, bo nie jestem przekonana do tego typu potrójnych pisaków, no ale zobaczmy. No, nie jest to pisak, który jakoś bardzo szybko i sprawnie działa. Trzeba przejechać kilka razy. I powiem Wam szczerze, że ja nie widzę wyraźnie zarysowanych włosków. One są takie rozmydlone. No nie, tak samo tempo. A myślałam, że dorysuję sobie pojedyncze włoski. Powiem Wam, że to obok tego starego, dobrego pisaka nawet nie leżało, także nie akceptuję. Niech ten stary pisak wróci do sprzedaży. I w ogóle mam wrażenie, że ten pisak zamiast dorysować mi pojedyncze włoski, to zdarł mi ten cień, który nałożyłam wcześniej. Także po prostu jakaś masakra. Ok, moi drodzy, brwi w bólach urodzone, więc teraz możemy przejść do makijażu oczu. Jeszcze nie mam bazy na powiekach, ale użyję tej mojej sprawdzonej Pilui, którą zapomniałam umieścić w ulubieńcach, a to jest mój ogromny ulubieniec z zeszłego miesiąca, także serdecznie Wam ją polecam. A jeśli chodzi o to, jakich cieni będę dzisiaj używać, to użyjemy sobie m.in. tej palety Sensique. To jest paleta Late Summer. Trochę się spóźniłam, ale wydaje mi się, że ma na tyle uniwersalne odcienie, przynajmniej w połowie, że na pewno coś z niej wykrzesam. A jeśli chodzi o drugą paletę, którą będę uzupełniać dzisiejszy makijaż, to będzie to paletka z Essence, którą również pokazywałam Wam na Insta Stories. Jest to Crystal Power i prezentuje się tak. Ma dużo błyszczących odcieni, więc jeśli chodzi o błyski, to będę używać paletki z Essence, a jeśli chodzi o maty, to użyję palety Sensique. Także tak, moi drodzy, nałożę bazę i za chwilę do Was wracam. Ok, baza pod cienie nałożona, więc teraz przejdę do aplikacji matowego beżu pod łuki brwiowe. I taki matowy beż znajduje się w paletce Sensique, także właśnie jego będę dzisiaj używać. I używam do tego celu pędzelka 07 Smudge. I użyję teraz pędzla 05, który nadaje się do Crease and Blending, czyli do załamania i rozcierania. No i będę posiłkować się tym może najcieplejszym, najbardziej cukierkowym odcieniem również z paletki Sensique. Zobaczymy, jak się będzie prezentował. I jeśli chodzi o ten pędzelek 05, to jest on dosyć zbity jak na pędzel do rozcierania.
O, i tak jak widzicie, mimo tego, że nie jest to taki typowy puchacz, to naprawdę całkiem nieźle można nim rozetrzeć cienie. Mam jeszcze tutaj taką 04, puchatą, lekko spłaszczoną i ona nadaje się tutaj all over eyeshadow, czyli właśnie to, co teraz zrobię. I delikatnie pozacieram granice pomiędzy beżem a właśnie tym różowym, żeby nadać tutaj miękkości w wykończeniu makijażu. No, muszę Wam powiedzieć, że mega soczyście wypada ten kolor na powiece, co mi się podoba, ale chciałabym dzisiaj ten makijaż lekko stonować, bo nie idę w stronę bardzo kolorowego makijażu, także za chwilkę połączymy to z czymś nieco bardziej przygaszonym. I mam tutaj taki bardzo dobrze zapowiadający się brąz, idealny myślę na załamanie powieki, właśnie nie za ciemny, niezbyt intensywny, niezbyt ciepły, taki neutralny i właśnie jego zaaplikuję na ten róż. I to, co jest jeszcze spoko w tym pędzlu, to fakt, że ma taki leciutki czubek, więc można tutaj spokojnie do załamania dojechać. Troszeczkę może w tej kolekcji brakuje mi właśnie takiego typowego puchacza, ale tak jak widzicie, spokojnie można sobie bez tego poradzić. Pigmentacja tych cieni boska, naprawdę. Jestem pod ogromnym wrażeniem, przynajmniej na razie. Dolną powiekę myślę, że też potraktuję mieszanką tych dwóch cieni, czyli brązu oraz różu. I użyję spłaszczonego pędzelka, czyli numerek 07. No póki co naprawdę nie mam się do czego przyczepić, ani do pigmentacji cieni, ani do jakości pędzli. Jest subcio. Okej, tak prezentuje się cieniowanie matami. Nie wiem, czy będę je jeszcze wzmacniać. Teraz skupię się na błysku i wykorzystam paletkę z Essence. I mam wrażenie, że teraz najbardziej przemawia do mnie to chłodne różowe złoto, więc nałożę go na palec i wklepię w powiekę. Okej, jeśli chodzi o ten cień, to wydaje mi się, że jest trochę suchy, ale tak jak widzicie ma potencjał, ponieważ przykleiłam go tak naprawdę do bazy z Pilui, która już zdążyła zastygnąć. Także nie było tutaj zbyt dużej przyczepności i szansy, żeby wydobyć z niego 100%. Natomiast mimo wszystko bardzo ładnie się błyszczy. To jest taka, powiedziałabym, satynowa perła. To nie jest metaliczny cień, ale absolutnie się tego nie spodziewałam. Natomiast wewnętrzne kąciki mam ochotę użyć najjaśniejszy cień z tej paletki, czyli biel. Nie wiem, czy ta biel na coś opalizuje, to za chwilę się okaże. No mam wrażenie, że on lekko mieni się na różowo i niebiesko. Bardzo subtelnie, ale jednak, ponieważ ta baza kolorystyczna jasno-perłowa jest zdecydowanie silniejsza. I tak się zastanawiałam, czy w ogóle wzmacniać ten makijaż, czy może zostawić taki delikatniejszy. Natomiast jak patrzę na ten fiolet w paletce Sensique, no to krzyczy do mnie i mówi: użyj mnie chociaż odrobinkę, także tak zrobię. Użyję go w niewielkiej ilości i wykorzystam pędzelek 05.
Nałożę naprawdę minimalną ilość fioletu, tylko po to, żeby delikatnie przyciemnić zewnętrzną linię rzęs oraz zewnętrzny kącik. Oczywiście rozcieram wszystko w górę, po to, żeby nie było brzydkich granic i też, żeby powiększyć optycznie oko. Dołożę tego fioletu również na dolnej powiece, ponieważ mam wrażenie, że totalnie odmieniło to makijaż i prezentuje się teraz tak nieco bardziej tajemniczo, bardziej romantycznie. Podoba mi się to. Ok, moi drodzy, wydaje mi się, że to cieniowanie mogę już uznać za skończone. Teraz poza kamerą wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne i przykleję nowość dla mnie, rzęsy z Catrice, które prezentują się naprawdę bardzo zachęcająco. Są na cieniutkim, przeźroczystym pasku i mają bardzo ładny kształt, także mam nadzieję, że będą fajnie prezentować się na oczach. No ale to okaże się już za chwilę, ponieważ teraz przykleję je do rzęs poza kamerą. Moi drodzy, rzęsy przyklejone i powiem Wam, że moim skromnym zdaniem wyglądają fenomenalnie. Przepięknie podkreślają mój kształt oka i tak się podekscytowałam tymi rzęsami, że aż tutaj szukałam dokładnej ich nazwy i nazywają się Insta Extreme Volume Lashes. I mam nadzieję, że są dostępne w drogerii, bo jeżeli tak, to jutro pobiegnę, nie wiem, do Hebe i spróbuję zrobić sobie zapas. Tak mi się te rzęsy podobają. Dodatkowo są niesamowicie leciutkie, wręcz niewyczuwalne na oku, dają efekt wow i sprawdzą się, myślę, nie tylko do wieczorowego makijażu, ale również do takiego lżejszego dziennego. Przepiękny model, także serdecznie Wam już w tym momencie te rzęsy polecam. No i cóż, moi drodzy, teraz oddalę Was od siebie i przejdziemy do wykończenia makijażu twarzy. Ok, moi drodzy, na ten moment jestem zakochana w tym, jak prezentuje się makijaż oka i poza kamerą wykonturowałam na szybko twarz, ponieważ nie mam niestety dzisiaj żadnego nowego kosmetyku z drogerii właśnie do konturowania, więc teraz przejdziemy już do różu i rozświetlaczy. Jeśli chodzi o róż, to użyję różu z Catrice i to jest Blush Box Glowing Multicolor. Ja mam go w kolorze 020 It's Wine O'Clock. Prezentuje się pięknie, to jest taki zgaszony róż, myślę, że z tych bardziej eleganckich, nadających się na co dzień, do pracy, do szkoły, wiecie, na studia, <laughs> ale również na imprezę. Także zobaczmy, jak będzie prezentował się na policzkach. Użyję pędzelka 02 Blush and Bronzer. Troszkę przesadziło mi się, ale mimo tego, że chyba troszkę zbyt hojnie go tutaj nałożyłam, to nadal prezentuje się jeszcze w granicach tolerancji, także nałożę go jeszcze z drugiej strony i ewentualny nadmiar zmiotę dużym pędzlem, żeby delikatnie złagodzić efekt różu. Jeśli chodzi o ten róż, to wydaje mi się, że już na ten moment mogę powiedzieć, że będzie jednym z moich ulubieńców, dlatego że naprawdę ma taki piękny, rzadko spotykany, zgaszony odcień, który pasuje na wiele okazji. No i teraz przejdziemy do paletki z Essence, paletki rozświetlaczy. Tutaj akurat wzięłam eyeshadow palette. To już było, ale mam tak naprawdę na myśli Crystal Power Blush and Highlighter Palette, czyli coś, o czym chyba jeszcze nie wspominałam, że będziemy testować, albo już wspomniałam, nie pamiętam. W każdym razie paletka prezentuje się tak. W tych paletkach mamy lusterko, w paletce Sensique również takie lusterko się znajduje.
I mam ochotę użyć tego złotego rozświetlacza i zobaczyć, jak będzie się prezentował. I będę aplikować go pędzelkiem, którym na początku pudrowałam twarz, czyli tego 03 Highlighter. Użyjemy go teraz zgodnie z przeznaczeniem. I ten rozświetlacz nałożony trochę większym pędzlem niż zwykle mam w zwyczaju nakładać rozświetlacz, daje taki bardzo elegancki efekt, ale jest to efekt tafli. Nie ma tutaj drobinek brokatu. I ten rozświetlacz, tak samo jak róż, w mojej ocenie nadaje się na wiele okazji. Można nim uzyskać zarówno bardzo elegancki efekt, jak i również efekt intensywniejszy, efekt tafli. Także to bardzo mi się podoba. Troszeczkę go pobudowałam i mam teraz już właśnie wspomnianą wcześniej taflę. Bardzo ładny efekt, taki też nieprzesadzony, niezbyt drobinkowy, niebrokatowy absolutnie, także wydaje mi się, że większość osób będzie zadowolona. Ok, moi drodzy, rozświetlacz nałożony, w szczególności na brodę, także ten element mogę już odhaczyć na mojej liście rzeczy do zrobienia. No i cóż, zostały mi jeszcze tylko usta i mam dzisiaj do przetestowania kolejny kosmetyk z Catrice. Dzisiaj koncentrujemy się na kilku konkretnych markach, ale przyznam Wam szczerze, że już dawno nie testowałam tej marki. Nie wiem, czy kiedykolwiek tak naprawdę użyłam więcej niż jednego produktu w filmiku, więc całkiem przyjemnie mi się tę markę dzisiaj testuje. No i mamy tutaj pomadkę z Catrice, jest to pomadka w sztyfcie w kolorze 020, jest to Demi Matte. Prezentuje się w opakowaniu bardzo ładnie, nie wiem, czy nie będzie gryzła się trochę z odcieniem mojej bluzy, zaraz się to okaże, no ale róż, ten odcień jest przepiękny, to musicie przyznać. No i już nie gadam, tylko aplikuję, jestem ciekawa tego wykończenia i pigmentacji. Pomadka, moi drodzy, nałożona i pomijając fakt, że ten kolor gryzie się nieco z moją bluzą, bo bluzę mogę zawsze zmienić, no to niestety konsystencja tej pomadki nie jest najszczęśliwsza. Nałożyłam ją na ustach i tutaj w wewnętrznych kącikach w szczególności widzę, że zaczęła się już tak grudkować, wyglądać bardzo nieświeżo, co na pewno zauważycie na zbliżeniach. Nigdy tak nie mam z pomadkami w sztyfcie, więc jestem w szoku, a też nie mam jakoś bardzo wysuszonych ust, dlatego że wczoraj, wiedząc, że dzisiaj będę nagrywała, zrobiłam sobie, wiecie, pełną kurację odmładzającą, nawilżającą, włącznie z peelingiem i nawilżeniem ust, także jestem trochę zdziwiona, że tak to wyszło. Jestem ciekawa, jak ta pomadka się będzie utrzymywać, nie będę jej teraz zmywać, żeby ten test był pełny, no to po prostu się przemęczę i w niej dzisiaj pobędę. Natomiast to, jak prezentuje się już na tym etapie na ustach, mnie absolutnie nie satysfakcjonuje. Tworzy też efekt suchych skórek, których tak naprawdę nie ma, więc to jest niebywałe. No ale cóż, moi drodzy, czas przestać narzekać na pomadkę i mamy, moi drodzy, w tym momencie godzinę 15:12. Niestety nie jestem w stanie Wam pokazać telefonu, ponieważ służy mi za podgląd. Muszę wymyślić sobie inny podgląd, natomiast na razie radzę sobie jak mogę. No i cóż, jeśli chodzi o to, jak prezentuje się makijaż twarzy, to jeśli chodzi o podkład, to prezentuje się poprawnie. Co do podkładu nie mam większych wątpliwości, wydaje mi się, że wygląda ok.
Nie miał jakiegoś niebywałego krycia, ale wydaje mi się, że wygląda na twarzy dosyć świeżo. Nie jest to takie super nowoczesne wykończenie, jak na przykład ten nowy podkład z Bourjois, który bardzo mi się fajnie sprawdza, ten Always Fabulous. Natomiast no, to jest taki po prostu bezpieczny podkład o średnim kryciu, który niestety przy większych problemach z cerą trzeba budować bądź po prostu posiłkować się jeszcze dodatkowo korektorem. Nie podoba mi się za to korektor z tej samej serii. Mam wrażenie, że mam pod oczami takie dwa żółte placki, więc jeżeli mieliście wątpliwości, czy ten korektor mi się podoba i czy ja widzę tę żółć pod oczami, no to tak, widzę i jest ona dosyć mocno wybijająca się. Jakoś tak na tle tego makijażu, który jest zgaszony, różowy, chłodny, aż tak bardzo tego nie widać już po konturowaniu twarzy, ale zanim wykonturowałam twarz i nałożyłam róż, rozświetlacz i tak dalej, no to te żółte placki pod oczami były bardzo mocno widoczne. No i krycie tego korektora absolutnie mnie nie powala, więc jestem na nie. Co do korektora już od razu mówię, że raczej nie będę go używać, właśnie dlatego, że ja raczej nie mam takich dni, że to zasinienie jest niemal niewidoczne, zawsze trochę to widoczne jest, szczególnie w Dolinie Łez, no i zawsze mam coś tam do przykrycia, jakąś małą krostkę, więc potrzebuję troszeczkę lepiej kryjących korektorów. Jeśli zaś chodzi o kosmetyki do twarzy, to bardzo podoba mi się ta paletka rozświetlaczy. Ja wiem, że użyłam tylko jednego rozświetlacza, natomiast swatchowałam sobie tę paletkę w momencie, kiedy robiłam Wam Insta Stories. No i te produkty, te rozświetlacze mają naprawdę bardzo fajną konsystencję. Ten w ogóle biały jest taki trochę jak ten Diamond Bomb z Fenty, chociaż nie zrozumcie mnie źle. Chodzi mi o to, że on jest tak samo lekko wilgotny, plastelinowaty i również ma taką bezbarwną bazę i jest bardzo mocno drobinkowy, więc jeśli chodzi o ten rozświetlacz, no to on z takim super eleganckim nie ma zbyt dużo wspólnego. Natomiast ten złoty wydaje mi się, że prezentuje się bardzo ładnie, tak bezpiecznie. Jeśli chodzi o te dwa róże, no to ten byłby dla mnie zdecydowanie za ciemny, ale jeśli chodzi o ten jako taki różorozświetlacz, to ja to kupuję, bardzo mi się podoba. Jednak wydaje mi się, że lepszym pomysłem na róż jest ten produkt z Catrice, który świetnie mi się dzisiaj sprawdził. Piękny kolor różu, już to powiedziałam wcześniej, więc nie będę się powtarzać, ale w mojej ocenie wygląda na policzkach bardzo świeżo, elegancko, nie przytłoczył mi tego makijażu, mimo tego, że nałożyłam go tak hojnie, twardą ręką. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to jestem zakochana w tej paletce Sensique, kolejny świetny produkt. Jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem zarówno tej paletki z Kobo, którą ostatnio testowałam, jak i tej paletki Sensique. Mam ochotę użyć tej zieleni w którymś filmiku, czy po prostu w jakimś moim prywatnym makijażu, bo również prezentuje się bosko. No i to jest paleta taka stonowana z odrobiną szaleństwa, która myślę, że sprawdzi się wielu osobom, dlatego że daje nam masę możliwości. Te cienie nie są super ekstra suche, nie osypują się przez to aż tak bardzo mocno, można je szybko wyblendować, do mgiełki nie robią plam, nie smużą, także naprawdę Bardzo ta jakość przypadła mi do gustu. Jeśli chodzi zaś o paletkę cieni z Essence, no to tutaj użyłam tak naprawdę tylko dwóch rozświetlających cieni. No i to są cienie perłowe, nic takiego super ekstra zaskakującego. Te wykończenia cieni prezentują się prawie dokładnie tak samo na powiece jak w opakowaniu, także jeżeli podoba Wam się wygląd tej paletki, to jak te cienie odbijają, ta ich perłowość, no to wydaje mi się, że będziecie po prostu z niej później zadowoleni, kiedy zaaplikujecie cienie na powiekę. Jeśli zaś chodzi o narzędzia, których dzisiaj użyłam, czyli mam tutaj oczywiście na myśli pędzelki, o których test prosiliście mnie na Instagramie, no to muszę Wam powiedzieć, że są to bardzo przyzwoite pędzelki syntetyczne, niesamowicie mięciutkie, przyjemnie mi się nimi pracowało. Z doświadczenia wiem, że takie syntetyczne pędzelki łatwo się czyści, można je stosować zarówno do produktów sypkich, suchych, jak i do mokrych, ponieważ właśnie dzięki temu, że jest to włosie syntetyczne, to ono nam nie zafarbuje i też jest z nimi po prostu mniej problemu. Bardzo fajne te pędzelki do oczu, jestem pozytywnie zaskoczona, bo mimo tego, że w tej kolekcji brakowało mi trochę takiego zwykłego, puchatego pędzelka, to nie miałam większego problemu z roztarciem dzisiejszych cieni, także dały sobie w 100% radę. Jeśli chodzi o gąbeczkę, to tak jak już mówiłam, ona nie jest najbardziej miękką gąbką na świecie, ale też nie jest jakoś super ekstra twarda, także spokojnie wystarczy, fajnie wblendowała mi podkład w twarz i później korektor również byłam w stanie nią tutaj bardzo precyzyjnie doklepać. Także gąbeczka w mojej ocenie również na plus. No i jeszcze baza pod makijaż, bo o niej nic nie powiedziałam. Wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych rzeczy dzisiejszego testu, ponieważ przyjemnie mi się ją aplikowało. Faktycznie miała taką lekko lepką konsystencję, więc wydaje mi się, że wpłynie to na trwałość makijażu i że podkład po prostu utrzyma się lepiej. Ma ładny zapach, dodatkowo jej konsystencja jest bardziej kremowa niż silikonowa, więc podkłady nie będą się po niej ślizgać. Dodatkowo ma też delikatny kolor, więc wyrównuje jakieś delikatne zaczerwienienia. No i tak, moi drodzy, jeśli chodzi o pisak do brwi, to w mojej ocenie jest to najsłabsza część dzisiejszego testu. Smużył, nie dało się zrobić ładnych, ostrych kresek. Niestety ścierał mi również cień do brwi, który wcześniej nałożyłam, więc w mojej ocenie jest to niestety porażka dzisiejszego testu. No i cóż, moi drodzy, spotkamy się jeszcze za kilka godzin z podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu, także trzymajcie się, widzimy się dosłownie za chwilę. Ok, moi drodzy, wracam do Was z podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu. Mamy godzinę 23:02. Jeśli chodzi o to, jak prezentuje się makijaż na ten moment, no to usta zjadły się absolutnie. Generalnie tej pomadki z Catrice Wam nie polecam, bo wyglądała tragicznie tak naprawdę od samego początku. Także o pomadce nie mam ochoty więcej już opowiadać. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to podkład utrzymał się raczej ok, trochę zebrał się w bruździe nosowo-wargowej, starł się z nosa, starł się z tych niedoskonałości, chociaż z tej się nic nie starło i korektor z Makeup Revolution też się nieźle utrzymuje. Jeśli chodzi o to, jak to tutaj się utrzymuje na linii włosów, to ja robiłam włosy wczoraj i mam jeszcze takie jakby małe zacieki z farby, więc one tak jakby prześwitują, no ale to się po prostu zmyje po pierwszym myciu głowy.
No ale nie wygląda to źle, podkład prezentuje się naprawdę całkiem ok, nie wyświecił się praktycznie wcale. Jednocześnie też nie mogę powiedzieć, że się jakoś brzydko zasuszył. Wydaje mi się, że jest to taki spoko, podstawowy podkład na początek Waszej historii makijażowej, kiedy potrzebujecie czegoś w miarę trwałego. Ale żeby nie było, znam lepsze propozycje z drogerii w podobnym przedziale cenowym. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to utrzymał się rewelacyjnie. Kocham ten makijaż. Dzisiaj czułam się w nim wspaniale i gdyby nie te brwi, które troszeczkę mnie wkurzały i zaburzały wygląd ostateczny makijażu oka, no to powiedziałabym, że ten makijaż to dla mnie strzał w dziesiątkę. Uwielbiam takie kolory, uwielbiam przełamanie fioletem, uwielbiam lekki błysk. Te rzęsy dodały takiej drapieżności makijażowi, więc ja jestem zakochana. To już by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście. Proszę Was, żebyście zostawili komentarz, czy używaliście któregoś z produktów, które dzisiaj Wam pokazałam, czy może macie ochotę któregoś z tych produktów spróbować. Jestem niesamowicie ciekawa. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, pa!